Jak wygląda import? Bo o tym chciałem właśnie dzisiaj powiedzieć przede wszystkim. Jak już opowiem o tym, to pokażę Państwu jakby sam system z grubsza. Import danych standardowy import danych. Jak Państwo sobie biorą na rynku dowolny system, dowolny inny biblioteczny, no to mają Państwo swoją bazę danych. Jakoś ona wygląda, tak? Przedstawiłem w ten sposób, bo różnej jakości są te bazy. I w dowolnym systemie na rynku są te dane pobierane krócej, dłużej, nie wiem, jeden dzień, 2 dni, 3, miesiąc, weekend. Co się u Państwa pojawia? Macie to samo. Generalnie, tak? Są dane przeniesione jeden do jednego po prostu. Takie, jakie były, takie są. Jeśli w rekordzie jest tytuł, autor, ISBN, to ten tytuł, autor, ISBN pokazuje się. Jeśli jest tylko numer inwentarzowy w danych egzemplarzowych, to również jest. Nic więcej. Taka sama jakość danych. Natomiast jak to wygląda w MAK+. W MAK+, otrzymujemy od Państwa dane. Ten import w MAK+ ma być świadomy, ponieważ w systemie centralnym rekord jest tylko jeden. Tylko jeden. I każdy rekord stworzony w bibliotece jest zastępowany jego odpowiednikiem z Biblioteki Narodowej, czyli z przewodnika. Importujemy. To trwa jakiś czas, ponieważ musimy te dane pobrać. Co otrzymujecie Państwo po zakończeniu importu? Uporządkowany katalog. Uporządkowany, poukładany katalog, który ma w rekordach wszystkie dane, które mieć powinien, który w danych egzemplarzowych ma wszystkie dane, które mieć powinien, jest w formacie MARC 21. Od razu. De facto importujemy dane z dowolnego systemu. Ale są pewne warunki, które trzeba spełnić, żeby taka funkcjonalność zadziałała. Proszę Państwa, obecnie import w MAK+ jest podzielony na dwa etapy. Jest to etap automatyczny, a drugi etap to jest etap integracji z użytkownikiem. Przede wszystkim w oryginalnym rekordzie musimy mieć co najmniej te 6 pól. Jeśli ich nie ma, to automat absolutnie nie zadziała. Ponieważ jeśli będzie w oryginalnym rekordzie, który macie w swoim starym systemie dowolnym, tytuł, autor, ISBN, miejsce wydania, rok wydania, wydanie, to znajdując taki sam rekord w przewodniku, jeśli się te dane będą zgadzały, jeśli będą identyczne, to system powie: OK, to jest ten sam rekord, to ja go pobieram. Ale system pobiera to z przewodnika. To, co było przez Was stworzone, czy przez Państwa poprzedników, idzie do kosza, idzie do wyrzucenia, ale tylko pola centralne. Pola wszystkie lokalne, które były u Was, są doklejane do tego rekordu. I to jest rekord zazwyczaj zatwierdzony, poprawny i ma wszystkie pola, które mieć powinien. I to spływa do Waszego katalogu automatycznie. Pod warunkiem, że te dane się zgadzają, że są identyczne.
Jeśli, to jest pierwszy etap, jeśli potem w polu 923 albo 960, czyli tam, gdzie są dane egzemplarzowe, będą wypełnione te podpola, czyli jeśli będzie 5 informacji, numer inwentarzowy, data wpływu, cena, sygnatura, sposób nabycia, to potrzebujemy, to automatycznie MAK+ importuje to wszystko do katalogu. Jeśli macie Państwo doskonale i poprawnie robione rekordy, jesteście tego pewni, to jeśli macie 20 tysięcy egzemplarzy, to te 20 tysięcy wskoczy samo. To oczywiście potrwa chwilę, to nie będzie 5 minut, powiedzmy będzie to 2 dni, ale wskoczy samo. Pod warunkiem, że dane rekordów będą się zgadzały i będą dane egzemplarzowe. Co jest w nich wypełnione, to już nie wnikamy, ale muszą być. Bez tych wartości nie jesteście Państwo w stanie prowadzić poprawnego inwentarza. I etapem trzecim jest taka sytuacja, kiedy te dane się nie zgadzają. Bo się nie zgadzają, tak? Bo jest literówka w tytule. System tego nie wyłapie. Jest literówka w tytule w waszym rekordzie, to dla niego to jest inny rekord. I wtedy te rekordy wpadają do was do systemu i system mówi: nie zaimportowałem, nie wiem, 5000 rekordów. Przejrzyj je, drogi użytkowniku, i sprawdź, czy one są poprawne i czy można je zaimportować. I to wtedy już Państwo klikacie i decydujecie o tym, czy ten rekord się nadaje do importu. Tak jak zresztą tutaj na przykładzie widać, proszę popatrzeć, w tytule rekordu importowanego z katalogu jakiejś biblioteki jest taki długi tytuł. Tak? Niebo herosów i bogów literackiej wyprawy w kosmos. To jest wszystko w podpolu A. Natomiast w oryginale Niebo herosów i bogów. Koniec. I system tego nie pobierze z automatu, bo to są dla niego dwa różne rekordy.